Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej na zlecenie Fox Kids Studio Eurocom. Reżyseria Małgorzata Boratyńska, dialogi Zbigniew Borek, dźwięki montaż Jacek Kacperek, kierownictwo produkcji Marzena Wiśniewska. Udział wzięli Mortycja Dominika Ostałowska, Gomez Jacek Rozenek, Babcia Mirosława Krajewska, Fester Mieczysław Morański, Wednesday Ania Wiśniewska, Pugsley Cezary Kwieciński, French Katarzyna Kozak-Paszkowska, pan dyrektor Włodzimierz Bednarski, Large Dariusz Odija i inni.
Pamiętajcie, że postaci występujące w The New Addams Family są fikcyjne, grane przez aktorów. Dla własnego bezpieczeństwa nie próbujcie ich naśladować. Już za chwilę Księżniczka Sissi, tylko Fox Kids.
Nadszedł czas mojej zemsty! Oto magiczna mikstura! W wielkim kotle zamieszaj zasuszone warzywa i dodaj dwie duże garści starych gratów. Zatańcz w koło i...
Wunschpunsch, tylko Fox Kids! Kiedy świat dorosłych jest zbyt skomplikowany, ty zawsze możesz uciec w swój własny i możesz urosnąć w ciągu jednej nocy, pływać z orką, być kierowcą Formuły jeden, chemikiem, top modelem, a nawet rycerzem. Świat Bobby'ego, tylko Fox Kids. Bądź kimkolwiek chcesz.
Sissi wraca do rodziny do Possenhofen. Tomka dręczy powtarzający się sen. Helena godzi się na warunki postawione przez Zotornika i zapewnia sobie jego